Nie dam rady. Śnieg łagodzi. Uważasz się, że jesteś kozakiem? To jak przyjedziesz tutaj, to naprawdę możesz się zweryfikować, czy jesteś prawdziwym kozakiem. Siema ludzie, ja jestem mister Krycha, a my dzisiaj jesteśmy w drugim pod względem ilości mieszkańców oraz w drugim pod względem powierzchni mieście w Polsce, czyli Krakowie. Sukiennice, Wawel oraz słynny Smok Wawelski. Smok czy smok? Smok Wawelski to między innymi zabytki, które można tutaj podziwiać. Ale ja nie przyjechałem się nimi delektować, tylko sprawdzić najostrzejszą pizzerię w Polsce, Al Forno, która mieści się na ulicy Dąbskiej osiemnaście. Dosłownie trzy kroki od Kraków Tauron Areny. Jeżeli mi nie wierzycie, to tutaj właśnie serwują pizzę, której ostrość dochodzi do pięciu milionów w skali Scoville'a. Jesteście w stanie to sobie wyobrazić? Bo ja już tak. A tu moja tajemna broń, dzięki której będę w stanie przetrwać następny dzień. Wasze zdrowie. A teraz wchodzimy do pizzerii. A, i jeszcze pamiętajcie, możecie zostawić łapę w górę dla zasięgu pod tym materiałem, tak żebyśmy dotarli nim do jak największej grupy osób. Uh. Moi drodzy, ja już jestem w środku, a przede mną pizza Fuoco Infernale czterdzieści pięć centymetrów o ostrości pięciu milionów w skali Scoville'a. Zanim jeszcze ją zacznę jeść, kilka spraw organizacyjnych. Najpierw oświadczenie, które musimy podpisać, przystępując do wyzwania ostrości. Wyzwanie polega na tym, aby zjeść tą pizzę w czasie trzydziestu minut bez popijania i wtedy mamy możliwość wygrania tysiąc pięćset złotych. Tak, dokładnie słyszeliście, tysiąc pięćset złotych za zjedzenie tej pizzy. Czyż to nie jest dobry deal? A jeżeli wy macie daleko do Krakowa i chcielibyście w swoim mieście właśnie takie wyzwanie ostrości, możecie skontaktować się z pizzerią Al Forno, ponieważ ona od całkiem niedawna udostępnia franczyzę i właśnie w twoim mieście może być ten lokal. Szczegóły w opisie tego filmu. Mam też jeszcze info z pierwszej ręki. Niedawno pizzeria zaczęła pracować nad przygotowaniem własnej receptury ostrych sosów, które pozwolą wam przygotować się do właśnie tego wyzwania ostrości. Szczegóły już wkrótce oczywiście na fanpage'u pizzerii Al Forno. A my teraz co? Bez zbędnego gadania zakładamy rękawiczki i przygotowujemy się do challenge'u, który mam nadzieję zaliczę. Znaczy, myślę, że zaliczę. Muszę wam powiedzieć, że pachnie tak całkiem niewinnie. Nie zwiastuje tutaj nic, co mogłoby świadczyć, że ta pizza jest taka ostra. Posmakuję pierwszy kawałek, zobaczę jak smakuje, zaraz wam powiem.
Mega ostra. Trzeba powiedzieć, jest siekiera. Jak cholera. Jest pięć milionów w skali Scoville'a. To jest nie do zjedzenia. Koniec. Nie dam rady. Pas. Mm-mm. Przepraszam tych, co, co myślą, że, że zjedzenie półtora kawałka to jest mało. Ale to jest tak odrealniony poziom, że powoduje... Mm-mm. Mm-mm. Mm. Idę na zewnątrz po lód. Zaraz wracam. Ja pierdzielę. Nie. Nawet po lodzie nie przechodzi. Najlepiej pomaga śnieg. Powiem krótko, on jest najlepszy. Śnieg łagodzi. Zapomniałem powiedzieć, że przeciąłem sobie wargę dzień wcześniej i tamten sos się dostał.
Jeszcze, kurwa, i to nie przechodzi, czaisz? Stoję tu już dziesięć minut i jem śnieg, nie? Z doniczki. Wyjadam. dziesięć minut jedzenia śniegu z doniczki to nie przechodzi. Kumacie to? Nie. To jest taki odrealniony poziom, że jak uważasz się, że jesteś kozakiem, to jak przyjedziesz tutaj, to naprawdę możesz się zweryfikować, czy jesteś prawdziwym kozakiem. To nie jest jedzenie, to jest symulator potrącenia przez tira. Długo nie będziecie mogli po tym wstać. Dla wszystkich kozaków, którzy myślą, że są dobrzy, polecam. Na pewno się nie zawiedziecie. A ja, tak jak mówiłem, jeszcze ta warga rozcięta. Tutaj nie musicie nawet pytać, jak to piecze. Mm. Niesamowita pizza, ale tak poza tym, to powiem wam jeszcze szczerze. Nawet dosyć dobrze czuć na niej składniki, o dziwo. Czy papryka, czy cebula, czy boczek. Wszystko jest dobrze wyczuwalne, mimo tej ostrości. Naprawdę serdecznie polecam. Mm. A ja no niestety półtora fragmentu, jak możecie zobaczyć, dałem się pokonać, ale poziom, który tu reprezentuje ta pizzeria, jest unbelievable. Unbelievable. To jest najwyższy poziom w Polsce i to jest moja opinia. Jeżeli nie wierzycie, sami tutaj przyjedźcie, zobaczycie. Jeżeli zjecie jeden fragment, to już jesteście dobrzy. Ale przyjedźcie i sami to sprawdźcie. Zapraszam serdecznie oczywiście na moje social media, na Instagram mrkryha. Dzięki niemu wiedzieliście pierwsi, że byłem akurat tutaj w pizzerii Al Forno. Nasza wielka grupa rodzinna Bojownicy Krychy, prawie dziesięć tysięcy ludzi, gdzie recenzujemy recenzujemy lokale, kebabownie. Między innymi, jeżeli ktoś chce, może przyjść do Al Forno i recenzować tą pizzę. Podzielcie się śmiało wrażeniami, jak wam smakowało. A ja teraz chyba będę musiał udać się na zasłużony odpoczynek. Moi drodzy, dziękuję jeszcze raz, że byliście ze mną. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam was. Linki do tej pizzerii są w opisie filmu. Już niedługo ruszają z produkcją własnych sosów. Jestem ciekawy, jakie to będą sosy i czy rzeczywiście będą robiły tak samo, taką samą robotę. Dobra. Trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam jeszcze raz. To mnie przerosło, naprawdę amazing. Ach, to niezła pizza. Oczy chcą, ale dupa nie może. A wy, jeżeli chcecie, nad moją głową znajduje się przycisk do zasubskrybowania mojego kanału. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, wpadajcie na dwie pozostałe produkcje. Tutaj są po boku. Na pewno się nie zawiedziecie. A ja, no sorry, że niektórych zawiodłem, ale uwierzcie, unbelievable level. A może co jeszcze gryza? Albo już nie, dobra. Trzymajcie się, pa.